Bajka o zaginionej prawdzie. Dawno, dawno temu była sobie prawda, piękna, mądra i wszechobecna. Chodziła ulicami miast, miasteczek i wsi i każdemu, kogo spotkała, dawała cząstkę siebie, mały okruszek czystej prawdy. Ludzie przyjmowali, chowali do kieszeni i szli dalej ze swoją prawdą. Za każdym razem, kiedy mówili prawdę, malutka część tego okruszka wracała do wszechobecnej prawdy i w ten sposób ona stawała się znowu całością. Największą cząstkę siebie prawda dawała dzieciom, ponieważ one zawsze mówiły prawdę i potrzebowały jej najwięcej. Szybkim krokiem przemierzała świat tak, żeby dotrzeć do każdego i nikogo nie pominąć. Dzieliła się sobą z radością, bo znała swoją wartość. Ludzie ją cenili i z szacunku do niej, do siebie i do innych mówili prawdę. Wszystko było jak należy. Ludzie żyli w zgodzie i zaufaniu. Pewnego dnia coś się zmieniło. Prawda zauważyła, że jest jej coraz mniej. Daje siebie ludziom tak jak zawsze, ale coraz mniej cząstek wraca z powrotem. Prawda nie rozumiała, co się dzieje. Zobaczyła, że jest coraz bardziej wybrakowana. Rozejrzała się wokół i dostrzegła, że ludzie nie cenią jej już tak, jak kiedyś. Biorą swoją prawdę i chowają ją na dno kieszeni. Prawda dostrzegła w ludziach strach. Zupełnie niepostrzeżenie ludzie zaczęli się jej bać i nawet nie wiadomo kiedy i jak to się stało, że jej miejsce zajęła iluzja. Przepiękna, cała błyszcząca i przyciągająca uwagę. Ludzie ją pokochali. Woleli ją znacznie bardziej niż prawdę. Zaczęli żyć iluzją.
Kiedy prawda resztką sił podeszła do iluzji, by zapytać, skąd się wzięła i jak to robi, że jest taka piękna, zauważyła, że nie ma w niej krzty prawdy. Jej szaty były poszywane z różnych kawałków postrzępionego kłamstwa. Diamenty na jej szyi w rzeczywistości były kawałkami szkła, a pozorny blask był tylko odbiciem fałszu. Prawda nie mogła uwierzyć w to, że ludzie tego nie dostrzegają, ale nie mogła nic zrobić. Każdy człowiek ma wolną wolę i sam decyduje, czy chce żyć w prawdzie, czy w iluzji. Prawda zniknęła niemal całkowicie z powierzchni ziemi. Dokarmiana jedynie przez dzieci i garstkę dorosłych, którzy mają jeszcze odwagę, by żyć w prawdzie. Słuch o niej zaginął. Czasem pojawia się gdzieś na chwilę w wybuchach gniewu, czasem w euforii, a czasem w domowym zaciszu. Są ludzie, którzy mówią, że ją widzieli, ale jaka jest prawda? Tego nie wie nikt. Każdy człowiek może przywrócić prawdę do życia poprzez zmianę swojego życia, poprzez mówienie prawdy, czynienie prawdy i bycie w prawdzie, swojej prawdzie. A wtedy wszechobecna prawda będzie mogła znowu wyjść na ulice miast i wsi, by dawać ludziom to, czego bardzo potrzebują, choć nie zdają sobie z tego sprawy. Ich własną prawdę, która rodzi zaufanie i miłość.